Za pomocą czatu, czy dobrze mnie widać i czy dobrze mnie słychać. Będę wdzięczna. Ktoś pisze, także poczekam. Dzień dobry Pani Anno, super, bardzo się cieszę, że mnie widać i słychać. To przedstawię się na sam początek. Nazywam się Mirella Sajdak, w firmie Proassist pracuję w dziale Customer Success. Zasady są pewnie już Wam wszystkim znane. Czekamy na osoby, które próbują jeszcze do nas dołączyć. Myślę, że pięć minut wystarczy dla tych spóźnialskich, a ja w międzyczasie powiem, co będzie dzisiaj omawiane i jak będzie wyglądało nasze spotkanie. Jeżeli chodzi o tematykę dzisiejszego spotkania, to skupię się dzisiaj na księgach rejestrowych, czyli w jaki sposób prowadzić księgi rejestrowe w danym, w danej placówce medycznej, jakie wyróżniamy księgi w systemie Proassist, jak poprawnie dokonać wpisu do konkretnych ksiąg oraz w jaki sposób skonfigurować swoje ustawienia pod możliwość generowania właśnie odpowiednich ksiąg rejestrowych. Um, oczywiście w trakcie spotkania każdy z Was może zadawać pytania za pomocą czatu, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. I jeszcze, jeżeli po spotkaniu komuś nasuną się jakieś dodatkowe pytania, wątpliwości, to oczywiście nasz dział Customer Success jest dla wszystkich użytkowników systemu Proassist dostępny pięć dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku, od godziny ósmej do dwudziestej pierwszej. Możecie się z nami kontaktować za pomocą czatu, telefonu bądź też za pomocą maila pomoc małpa proassist kropka p l. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dla osób, które zapisały się na dane spotkanie dzisiejsze, jeżeli z jakichś względów nie mogą uczestniczyć, to oczywiście otrzymają zapis nagrania na swojego maila, który został podany w trakcie rejestracji. Jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć nasze poprzednie webinary, to są one dostępne na naszym Facebooku firmowym. Ja w tym momencie przygotuję sobie system i widzimy się ponownie o jedenastej pięć.
Ok, wybiła godzina jedenasta pięć. Witam wszystkich, którzy do nas dołączyli i myślę, że zacznę od przedstawienia naszego systemu. Udostępnię ekran Państwu, dajcie znać, czy jest on dla Was widoczny. Prosiłabym o informację na czacie, czy widać nasz system Proassist. Super, mam informację, że widać. Ok, zatem przejdźmy od samego początku, czyli jakie możliwe mamy do wygenerowania księgi rejestrowe. Jeżeli chodzi o dostępność ksiąg, które możemy wygenerować w systemie Proassist, są to cztery: Księga główna przyjęć, księga pracowni diagnostycznej, księga zabiegów oraz księga zabiegów leczniczych. W jaki sposób generować odpowiednie księgi? Generować możemy za pomocą zakładki wizyty, czyli klikamy z bocznego menu w trzecią od góry zakładkę wizyty, a następnie określamy zakres dat, za który chcemy wygenerować odpowiednie księgi.
czyli zakres od do, a następnie klikamy w zakładkę Księga przyjęć druk i wybieramy odpowiedni rodzaj księgi, który chcemy wydrukować. W momencie, kiedy klikniemy w, dany, w daną księgę, generuje nam się plik P D F, który jest złożony z kilku, a nawet kilkunastu stron. Generalnie, z czego składa się taki wydruk? Oczywiście tytuł, czyli nazwa naszej księgi i zakres dat. Dodatkowo, taka uwaga, każdy dzień jest oso- na osobnej karcie, czyli nie są połączone wizyty z różnych dni, tylko każdy dzień, każde wizyty zapisane na konkretny dzień są na oddzielnej karcie przedstawione i oczywiście każda ta karta jest ponumerowana. Każdy pacjent również ma swoje numery według kolejności. Jeżeli chodzi o kolejny rodzaj księgi, klikamy sobie w drugi rodzaj, tabela jest w miarę podobna, różnią się delikatnie, ale to za chwilę będę mówiła w trakcie omawiania każdej księgi, z czego ona się składa i jak ją skonfigurować. Jeżeli chodzi o księgę zabiegów, to również przedstawiana jest w formie tabelki, czyli teoretycznie wszystkie te księgi wyglądają podobnie, zmienia się tylko i wyłącznie tytuł oraz jeżeli chodzi o kolumny, jest delikatna różnica. Jak generalnie dokonać takiego wpisu w trakcie przeprowadzania wizyty? To możemy zrobić, tak jak wspomniałam, w momencie, kiedy uzupełniamy elektronicznie dokumentację medyczną, czyli po najechaniu kursorem myszki na daną wizytę, gdy chcemy przyjąć pacjenta, klikamy, klikamy w zakładkę Przyjmij pacjenta, jest to przedostatnia ikonka. I wszystko tak naprawdę zależy od sekcji badanie. W zależności od tego, w której zakładce zaczniemy pisać, czyli ja wybieram teraz badanie obrazowe i przyjmuję pacjenta, wprowadzając odpowiednie treści. W tym momencie dany pacjent trafia nam zawsze do księgi głównej przyjęć, czyli niezależnie od tego, czy jest przeprowadzane badanie diagnostyczne, czy też jakiś zabieg, zawsze dany pacjent trafia nam do głównej księgi przyjęć i dodatkowo, jeżeli uzupełniłam sekcję tutaj badanie obrazowe, to wtedy pacjent trafia nam dodatkowo do drugiej księgi, takiej jak księga pracowni diagnostycznej. W momencie, kiedy zaznacza nam się ten checkbox automatycznie, system wyświetla nam dodatkowe pola: kod resortowy komórki organizacyjnej zlecającej badanie oraz oznaczenie lekarza zlecającego badanie.
Wprowadzamy kod resortowy poradni placówki, która skierowała pacjenta na dane badanie oraz lekarza, który zlecił dane badania. Defaultowo podstawiane są dane specjalisty, który wypełnia dokumentację medyczną, ale oczywiście jest to do zmiany. W każdej chwili możemy dokonać zmian w systemie. I aby taki zapis był wprowadzony do nas do odpowiedniej księgi, wystarczy kliknąć zapisz i zakończ, zapisz i drukuj lub zapisz i wyślij e-mail. I wtedy automatycznie dokonamy odpowiednio zapisu do księgi. Tylko, tak jak wspomniałam, wszystko zależy od wybranej sekcji. Jeżeli przeprowadzamy zabieg, wybieramy zakładkę zabieg i wprowadzamy tutaj treść lub wybieramy procedurę I C D dziewięć. Procedura I C D dziewięć możemy wyszukiwać za pomocą kodów lub za pomocą wprowadzonej treści. I wtedy, teraz mi nie nadczyta system, ale wtedy zaznaczy się checkbox Księga Zabiegów i tutaj mamy do wprowadzenia odpowiednio pole oznaczenie lekarza zlecającego zabieg. I tu podobnie jak w pracowni diagnostycznej możemy dokonać edycji lub pozostawić, jeżeli ten sam lekarz zlecił nam konkretny zabieg. Jeżeli chodzi o księgę zabiegów leczniczych, to dodatkowo również jest tutaj oznaczenie lekarza zlecającego zabieg leczniczy, czyli możemy wprowadzić imię, nazwisko specjalisty, który skierował nas na taki zabieg. Przejdźmy zatem do omówienia tych poszczególnych ksiąg, z czego one się składają. Jeżeli chodzi o księgę główną przyjęć, mam nadzieję, że jest widoczna tabelka. Jakby ktoś mi dał znać, czy, czy jest ok, to będę wdzięczna. Super, dzięki. I tak, pierwsze to jest numeracja. Numeracja pacjentów jest ona oczywiście do wprowadzenia w systemie Proassist, tak samo jak i miejsce udzielenia świadczenia. Miejsce udzielenia świadczenia to nic innego jak nasze informacje do wypełnienia dokumentacji medycznej dotyczące placówki, bądź też dotyczące danej poradni, czyli jeżeli dana placówka medyczna posiada komórki organizacyjne, czyli poradnie, wprowadza te informacje w ustawieniach poradni oraz odpowiedni kod resortowy. I kod resortowy też w zależności od tego, czy w danej placówce medycznej są poradnie, czy też nie. Jeżeli nie ma poradni, to wprowadzamy kod resortowy w ustawieniach placówki, jeżeli są poradnie, to w ustawieniach poradni. I ja teraz pokażę, gdzie te informacje można umieścić.
Klikamy z bocznego menu w zakładkę placówki, a następnie w ikonę edycji przy konkretnej placówce. W oknie informacje do druku E D M uzupełniamy dane, które właśnie będą wyświetlane w drugiej kolumnie, czyli miejsce udzielania świadczenia. I to będzie nam się wyświetlało w momencie, kiedy dana placówka medyczna nie ma komór-, komórek organizacyjnych, czyli poradni. Kod resortowy wprowadzamy w tym miejscu. Jeżeli dana pora-, dana placówka ma stworzone poradnie, czyli komórki organizacyjne, z górnego menu klikamy w zakładkę poradnie, a następnie ikona edycji przy konkretnej poradni. W miejscu kod resortowy wprowadzamy odpowiedni kod resortowy, a informacje do druku E D M wprowadzamy informacje dotyczące właśnie miejsca udzielania świadczenia. Czyli kod resortowy i miejsce udzielania świadczenia są pobierane z ustawień poradni bądź też z ustawień placówki. Jeżeli chodzi natomiast o numerację poszczególnych pacjentów, to jest to w ustawieniach placówki. Mamy takie pola jak numer rozpoczęcia księgi przyjęć, numer rozpoczęcia księgi pracowni diagnostycznej, numer rozpoczęcia księgi zabiegów, numer rozpoczęcia księgi zabiegów leczniczych i w ten sposób będziemy kontynuować prowadzenie naszych ksiąg rejestrowych według kolejności. Ok, wróćmy zatem do tabelki. Następnie mamy data wizyty oraz pacjent, czyli data wizyty to nic innego jak po prostu termin, na który został zapisany pacjent, a pacjent to są dane, które mamy umieszczone w karcie pacjenta. Jeżeli wprowadzimy pełne dane wraz z adresem, to będą one również wyświetlane z adresem. Następnie rodzaj świadczenia. Rodzaj świadczenia mamy tutaj trzecia od prawej stronie kolumna. Jest to nic innego jak procedura I C D dziewięć lub jeżeli procedura nie została wybrana w trakcie wypełniania dokumentacji medycznej, to wtedy tekst pisany w zakładce badanie będzie pobierany do tej tabelki. I kod I C D dziesięć. Kod I C D dziesięć jest również pobierany z sekcji wypełnienia dokumentacji medycznej, to nic innego jak rozpoznanie. Rozpoznanie wprowadzone za pomocą kodów. Już Państwu pokazuję. Czyli tak, jeżeli chodzi o termin wizyty, to w tym przypadku będzie to trzydziestego listopada, godzina jedenasta dwadzieścia. Jeżeli chodzi o dane pacjenta, możemy sobie sprawdzić dane pacjenta w karcie pacjenta. Po najechaniu kursorem myszki na daną wizytę pojawi nam się taka, takie okno informacyjne, w którym na samym dole pojawiają się kolorowe ikony. Gdy klikniemy w kartę pacjenta, Rozsunie nam się panel boczny i mamy tutaj podstawowe dane oraz rozszerzone dane danego pacjenta. W tych rozszerzonych danych mamy już tutaj dane teleadresowe. Jeżeli chodzi o rodzaj świadczenia oraz I C D dziesięć, to w oknie przeprowadzania wizyty rodzaj świadczenia, jeżeli wybierzemy procedurę I C D dziewięć, to będzie ona wyświetlana za pomocą kodu, który wybierzemy. Jeżeli nie skorzystamy z procedury I C D dziewięć, to wtedy to, co uzupełnimy w oknie badanie, będzie umieszczone w tabelce. Jeżeli chodzi o I C D dziesięć, to w tym miejscu w sekcji rozpoznanie I C D dziesięć wybieramy odpowiedni kod, który będzie wyświetlany w tabeli. I w tym przypadku będzie brany pod uwagę tylko i wyłącznie kod. To, co będzie wprowadzone w rozpoznaniu opisowym, nie będzie umieszczone w tabeli. Jeżeli chodzi o pozostałe kwestie, czyli pozostaje nam osoba udzielająca świadczenia, to nikt inny jak nasz specjalista i dane pobierane są z ustawień poszczególnego konta danego specjalisty, dokładnie w sekcji podpis. Jeżeli chodzi o to, gdzie umieszczamy takie informacje, to przedstawię w systemie. Z zakładki placówki z bocznego menu, następnie wybieramy specjaliści i ikona przy konkretnym lekarzu i mamy tu sekcję podpis. Zazwyczaj w sekcji podpis umieszczamy tytuł naukowy lekarza, imię i nazwisko oraz specjalizację. Te dane wprowadzone do systemu będą wyświetlane w naszej tabeli. Jeżeli chodzi o osobę dokonującą wpisu, jest to w pierwszej kolejności osoba, która pobrała płatność od pacjenta lub zmieniła mu status na, w poczekalni, albo w ostatniej kolejności jest to specjalista, który przeprowadził wizytę, czyli uzupełnił dokumentację medyczną. I jeżeli chodzi o rozliczenie takiej wizyty, to jeżeli dana osoba rozliczy wizytę, czyli najedzie kursorem myszki na daną wizytę, kliknie w kasę, a następnie wybierze opcję opłać wizytę i zatwierdzi klikając OK, czyli w tej jakby pierwszej kolejności jest ona brana pod uwagę jako osoba dokonująca wpisu do danej księgi rejestrowej. Jeżeli nie pobierzemy takiej opłaty, ale zmienimy status wizyty czyli klikamy, najeżdżamy kursorem myszki na daną wizytę i klikamy w opcję zmień status, następnie w poczekalni i zatwierdzamy nasze zmiany klikając OK, to wtedy taka osoba, która dokona takiej zmiany, trafia nam do kolumny osoba dokonująca wpisu. Jeżeli nie rozliczymy takiej wizyty i nie zmienimy statusu na w poczekalni, wtedy w takiej naszej kolumnie pojawi się imię i nazwisko specjalisty, który przeprowadził wizytę danego pacjenta. Ok, czyli mamy już omówioną księgę główną przyjęć. Jeżeli chodzi o księgę pracowni diagnostycznej, to pierwsza kolumna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta nie ulegają zmianie. Ulega zmianie tylko ta kolumna, nie ma tutaj już informacji rodzaj świadczenia, tylko jest dokonana zmiana, to znaczy wyświetla się nam nazwa, rodzaj badania. Ale generalnie procedura jest ta sama, czyli w tej kolumnie pojawia nam się kod I C D dziewięć, jeżeli zostanie uzupełniony w trakcie wypełniania dokumentacji medycznej. Jeżeli nie uzupełnimy tego w, podczas wizyty, ale uzupełnimy sekcję, już pokażę od razu w dokumentacji medycznej, jeżeli wybierzemy sekcję badanie obrazowe i uzupełnimy w tym miejscu tekst opisowy, to wtedy wszystko to, co tutaj umieścimy, będzie pojawiało się nam w kolumnie rodzaj badania. Jeżeli wybierzemy procedurę, to wtedy będzie wyświetlany konkretny kod. Yy, Oznaczenie lekarza zlecającego badanie i osoba dokonująca wpisu. Osoba dokonująca wpisu nie zmienia się, jest identycznie jak w przypadku pierwszej księgi głównej przyjęć. Jeżeli chodzi o oznaczenie lekarza zlecającego badanie, to taki, taki wpis pojawia nam się w momencie, kiedy przeprowadzamy wizytę, wybierzemy odpowiednią sekcję badanie obrazowe i klikniemy sobie w zaawansowane opcje księgi przyjęć. System automatycznie zaznaczy nam checkbox Księga Pracowni Diagnostycznej i możemy tutaj właśnie wpisać imię i nazwisko specjalisty, który skierował danego pacjenta na dane badanie obrazowe. I tak jak wcześniej wspomniałam, defaultowo pojawia nam się imię i nazwisko lekarza, który wykonuje badanie. Możemy to zedytować. Czyli podsumowując, jeżeli chodzi o zmianę, zmiany, jakie są różnice pomiędzy jedną a drugą księgą, to tak naprawdę słownictwo, rodzaj badania i tu tytuł jest Księga Pracowni Diagnostycznej e, oraz pojawia się nowy, e, nowa kolumna, oznaczenie lekarza zlecającego badania.
Jeżeli chodzi o kolejną księgę, to księga gabinetu zabiegowego. Tutaj pierwsza kolumna, czyli numeracja, miejsce udzielenia świadczenia, kod resortowy poradni bądź też danej placówki medycznej, data wizyta, dane pacjenta, osoba udzielająca świadczenia pozostaje bez zmian. Znowu mamy zmianę nazewnictwa, rodzaj zabiegu, nie ma rodzaj świadczenia ani rodzaj badania, tylko jest rodzaj zabiegu. I jeżeli chodzi o przedostatnią kolumnę, oznaczenie lekarza zlecającego badanie. Czyli u nas w systemie wygląda to w ten sposób, że w momencie, kiedy dany specjalista przeprowadza, wypełnia dokumentację medyczną, jeżeli skorzysta z procedury I C D dziewięć, to wtedy pojawia nam się to w kolumnie rodzaj zabiegu. Jeżeli nie uzupełni, nie wybierze odpowiedniego kodu, tylko uzupełni tekstowo zakładkę zabieg, wtedy automatycznie pojawi nam się w zaawansowanych opcjach księgi zaznaczony checkbox Księga zabiegów i pojawi nam się pole do uzupełnienia, oznaczenie lekarza zlecającego zabieg. Defaultowo postawia nam się imię i nazwisko specjalisty, który wypełnia dokumentację medyczną. Pozostaje nam ostatnia księga, księga gabinetu zabiegowego i tutaj rodzaj zabiegu bez zmian, oznaczenie lekarza zlecającego badanie również jest bez zmian, tylko w takim przypadku uzupełniamy odpowiednią sekcję, jeżeli nie wypełniamy procedury I C D dziewięć. Wtedy wybieramy zakładkę trzeć, czwartą, przepraszam, od lewej strony. W momencie, kiedy zaczniemy pisać, to system nam zaznaczy tą przedostatnią pozycję Księga Zabiegów Leczniczych z możliwością wpisania imienia i nazwiska specjalisty, który skierował pacjenta na dany zabieg. I w tym oknie możemy wpisać imię i nazwisko specjalisty. Tyle jeśli chodzi o dane księgi rejestrowe. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Widzę, że nic się nie pojawia. Tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli pojawią się pytania w trakcie przygotowywania systemu pod możliwość generowania odpowiednich, odpowiednich ksiąg rejestrowych, to można się z nami kontaktować za pomocą czatu. Czat jest dostępny dla każdego zalogowanego użytkownika w systemie Proassist. Po lewej stronie na samym dole ikonka z naszym logo i można napisać, jakie macie wątpliwości lub pytania. Możecie również kontaktować się z nami za pomocą numeru telefonu, który jest widoczny na naszej stronie internetowej, lub za pomocą maila pomoc małpa proassist kropka p l. Dziękuję Państwu za poświęcony czas, za uwagę i do usłyszenia na kolejnych naszych webinarach.